Po tej części wstępnej zaczniemy część pierwszą dotyczącą potencjału integracji metod teledetekcyjnych. I tu poproszę bardzo pana profesora Włodzimierza Rączkowskiego o prowadzenie tej części. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Przypadł mi obowiązek i przyjemność poprowadzenia tej części obrad. O, mamy tylko 5 minut spóźnienia, także mam nadzieję, że się w miarę uda, albo przerwę skrócimy, albo <clears throat> na kawę, albo będę dyscyplinował mówców. Żeby nie tracić czasu, pierwsze wystąpienie przedstawi pani dr Lidia Żuk. Zespół przygotowujący to wystąpienie jest bardzo obszerny, z udziałem pana Grzegorza Kiarszysa, Łukasza Banaszka, pani Katarzyny Osińskiej-Skotak, Marcina Krzepkowskiego, Mirona Bogackiego, Piotra Kitla, Michała Jankowskiego, Marcina Sykuły i pani Agaty Byszewskiej, przepraszam. I Lidka, zapraszam. Będę kontrolował czas. Zapomniałem o tytule. Nie tylko odkrycie. Teledetekcja w programie działań konserwatorskich.
Promotorem będzie się na zawsze i do końca ten bat kręciło nad głową człowieka. Mi z kolei przypadła przyjemność ogromna zaprezentowania wyników programu pilotażowego, który został zrealizowany na Pomorzu w ramach projektu AZP+. Jak Państwo już słyszeli i widzą po liście współautorów, była to praca zespołowa i interdyscyplinarna. Ja śladami Agnieszki chciałam sobie odpuścić wymienianie nazwisk wszystkich współautorów, no ale już pan profesor za mnie to wykonał. Moja rola, znaczy mi przypadła właśnie przyjemność zaprezentowania tych wyników. Natomiast od razu podkreślam, że wszelkie błędy i wypaczenia to tylko moja wina. Jeśli chodzi o cel tych badań pilotażowych, to miały one w praktyce przetestować założenia projektu AZP+ w aspekcie wsparcia działań konserwatorskich z wykorzystaniem metod teledetekcyjnych. W swojej prezentacji chciałabym przedstawić schemat postępowania w przypadku badania dużych obszarów, począwszy od określenia celu badań, poprzez rozpoznanie dotychczasowego stanu rozpoznania dziedzictwa, dobór metod oraz wyniki, jakie się udało uzyskać. Jeśli chodzi o dobór obszaru badań, to tutaj chciałam podkreślić, że badania, znaczy teren został wyznaczony na podstawie ankiety, która została przeprowadzona wśród konserwatorów, którzy byli w zespole ekspertów. Zatem była to odpowiedź na oczekiwania konserwatorów. Ostatecznie do badań wybrano obszar na Pomorzu, na którym zidentyfikowano kilka problemów związanych głównie z nierównomiernym rozpoznaniem. Oczywiście dotyczy to obszarów leśnych, ale także w przypadku obszarów rolnych także widać niepełne rozpoznanie tego obszaru. I drugą taką istotną kwestią podkreślaną było to, że o stanowiskach dotychczas udokumentowanych jest niepełna informacja. W szczególności dotyczyło to stanowisk wpisanych do rejestru, które często były wpisane na podstawie tylko i wyłącznie badań powierzchniowych. Oczekiwania, jakie sformułowano właśnie wobec tego naszego projektu, dotyczyły właśnie uzupełnienia tego rozpoznania i weryfikacji dotychczas uzyskanych informacji z badań powierzchniowych. Natomiast my jako eksperci zaproponowaliśmy jeszcze jeden element czy wątek dotyczący oceny stanu zachowania i zmian zachodzących na obszarze stanowiska. Jeśli chodzi o dobór metod, to zważywszy na wyniki dotychczasowego rozpoznania, gdzie przeważały zdecydowanie stanowiska płaskie, a także biorąc pod uwagę użytkowanie terenu, gdzie widzimy właśnie, że były to głównie tereny rolne i obszary leśne z przewagą jednego lub drugiego w powiacie tczewskim. Dobór metod wydawał się zupełnie oczywisty, czyli zdjęcia lotnicze i zobrazowania satelitarne na obszarach rolnych, natomiast lotnicze skanowanie laserowe w przypadku obszarów leśnych. Dane, z jakich korzystaliśmy, pozwoliłam je sobie podzielić na takie trzy kategorie, czyli dane ogólnodostępne, pozyskiwane głównie z zasobów instytucji państwowych, udostępnianych na cele badawcze nieodpłatnie. I chciałabym tutaj podkreślić, że te dane ogólnodostępne, nieodpłatne przeważają w tym, z czego korzystaliśmy. Były to zdjęcia pionowe, ortofotomapy, numeryczny model terenu, ale też historyczne mapy, które są dostępne na popularnym portalu, który z pewnością jest Państwu doskonale znany, i także mapy glebowe. Jeżeli chodzi o dane odpłatne, to rozważaliśmy zakup w sytuacji, gdy z naszego wstępnego rozpoznania wynikało, że te dane ogólnodostępne mogą nie spełnić naszych oczekiwań i dotyczyło to głównie zobrazowań satelitarnych, ale też właśnie skorzystaliśmy z możliwości zakupienia map Urmestischblatt, które dawały takie bardzo wgląd w krajobraz XIX wieku tego badanego obszaru. W wyjątkowych sytuacjach też przeprowadzaliśmy dodatkowe badania terenowe na wybranych stanowiskach. Z naszych badań wyszło nam stanowisko, które określiłam takiego mianem modelowego studium przypadku. I samo to stanowisko mogłoby być przedmiotem kilku wystąpień. Ja się ograniczę do bardzo pobieżnego omówienia wyników uzyskanych na tym stanowisku. Badania dotyczyły grodziska w Ciepłem, które, jak Państwo widzicie, było przedmiotem kilkukrotnego rozpoznania za pomocą badań powierzchniowych, ale też sondażowo-wykopaliskowych. Natomiast nawet pomimo tak licznych prac na stanowisku udało się uzyskać dodatkowe informacje zarówno ze zdjęć pionowych, tutaj z 1981 roku, gdzie widać strukturę, którą myśmy zinterpretowali wstępnie jako pozostałości fosy. Ten sam obiekt jest czytelny na numerycznym modelu terenu. Jak Państwo widzicie, w zestawieniu z zasięgiem wyznaczonym na podstawie badań powierzchniowych ten obiekt nie został uwzględniony. Również na zobrazowaniu satelitarnym można było zauważyć te pozostałości fosy, ale dodatkowo uzyskaliśmy informację o stanowisku płaskim, które zostało, gdzie zidentyfikowano obiekty też występujące poza, powiedzmy, zasięgiem wyznaczonym w trakcie badań powierzchniowych, a także tutaj wyznaczono obszar, gdzie prawdopodobnie występowały struktury w ogóle dotychczas nierozpoznane. Badania powierzchniowe, które przeprowadziliśmy na tym stanowisku, pokazały, że materiał zabytkowy występował wszędzie i w bardzo dużym natężeniu, szczególnie w tej części, ale również w tym obszarze, gdzie nie było żadnych wcześniejszych informacji z badań powierzchniowych. Przy czym również tam wystąpił materiał pradziejowy i wczesnośredniowieczny. To nie były tylko nowożyty, jeśli w tych badaniach. Natomiast to jest no moim zdaniem naprawdę spektakularne stanowisko, znaczy spektakularny przykład sukcesu zastosowania takiego właśnie rozpoznania z wykorzystaniem metod teledetekcyjnych. Natomiast nie chciałabym, żeby to jedno stanowisko jakby przesłoniło obszar całości rozpoznania tego obszaru. Dlatego chciałam przedstawić wyniki takie całościowe, jak to wyglądało w przypadku całego badanego obszaru.
Jeśli chodzi o rozpoznanie zasobów na obszarze, tak, czyli to oczekiwanie, że uzyskamy informacje o obiektach, które dotychczas nie były rozpoznane, to w przypadku stanowisk o własnej formie krajobrazowej zarejestrowaliśmy powiedzmy 7 stanowisk, w cudzysłowie. Przy czym chciałabym od razu podkreślić, że jakby ten przyrost wynikał z przedefiniowania przede wszystkim samej archeologii, postrzegania celów archeologii i włączenia w to, co rozumiemy jako dziedzictwo również obiektów nowożytnych. Wszystkie te obiekty, które tutaj Państwo widzicie, które zostały udokumentowane, właśnie dotyczą stanowisk nowożytnych. Czyli właśnie folwarki, opuszczone gospodarstwa i to, co tutaj Państwo widzicie, opuszczona wieś, której relikty są doskonale jeszcze czytelne w numerycznym modelu terenu. Jeżeli chodzi o uzyskanie dodatkowych informacji o stanowiskach, które były znane z AZP, to można powiedzieć, że praktycznie o każdym stanowisku z tych 6, które były udokumentowane, pozyskaliśmy nowe informacje dotyczące właśnie rozpoznania zasięgu, struktury przestrzennej, rodzaju obiektów. Grodzisko w Gościszewie, które było udokumentowane w postaci 4 właśnie stanowisk odrębnych, doskonale czytelne relikty wałów. Tutaj akurat prawdopodobnie stanowisko wypadnie, bo zostało udokumentowane jako kurhany. Naszym zdaniem to są pozostałości jakichś form polodowcowych. Natomiast no, troszeczkę inaczej wyglądała sytuacja z stanowiskami płaskimi, które zdecydowanie dominowały na naszym obszarze. I tutaj Państwo widzicie, że jeśli chodzi o rozpoznanie zasobu, czyli powiedzmy udokumentowanie nowych stanowisk, to były 2 stanowiska, oprócz tego w Ciepłym te relikty drogi nowożytnej i pozyskanie dodatkowych informacji o jednym stanowisku. Te właśnie, no powiedzmy, no dosyć skromne wyniki zwracają jednak uwagę na to, że jakby korzystając z tych zasobów, musimy też zrozumieć właśnie, w jakim celu one były pozyskiwane. Przyznam, że to, że tak niewiele się udało odkryć nowych stanowisk, dla mnie było akurat dobrą informacją, ponieważ dzięki temu można się było skoncentrować na wykorzystaniu danych w ocenie stanu zachowania stanowiska. I tutaj jest przykład stanowiska w Lignowych Szlacheckich, które zostało wpisane do rejestru zabytków, ponieważ istniało zagrożenie całkowitym zniszczeniem przez eksplorację materiału piasku i żwiru.
Natomiast właśnie korzystając ze zdjęć archiwalnych pionowych, widać, że to zniszczenie mimo wszystko dalej postępowało i możemy określić, w którym miejscu te struktury zostały zniszczone, co zresztą zostało w naszych badaniach powierzchniowych zweryfikowane, gdyż materiał ceramiczny występuje wszędzie oprócz tego obszaru, który został zniszczony, z wyjątkiem pojedynczych skorup, które prawdopodobnie znalazły się tam wtórnie. Kolejny przykład grodziska w Ciepłem, gdzie na numerycznym modelu terenu widać, jak zostało zniszczone właśnie w wyniku orki. Stan z 1981 roku pokazuje, że to stanowisko wyglądało nieco inaczej. Czy ocena właśnie stanu zachowania stanowiska, które ewidentnie zostało zniszczone w wyniku zabudowy, tak? Podsumowując, nie będę tutaj już rozwijała wątków związanych z kwestiami, z potencjałem tych różnych metod teledetekcyjnych, to temu będą poświęcone kolejne wystąpienia. Natomiast chciałam podkreślić właśnie to, co wyszło w tych naszych badaniach, szczególnie w odniesieniu do stanowisk płaskich, to to, że jeżeli nasze oczekiwania się kierują w stronę rozpoznania tych zasobów, to jednak nie obejdzie się bez inwestycji. Tak? Korzystając z tych danych, które zostały pozyskane dla innych celów, niekoniecznie one będą spełniały nasze oczekiwania archeologiczne, tak? Natomiast te dane, które są dostępne, które były pozyskiwane właśnie przez służby państwowe, one przede wszystkim są pozyskiwane dla celów gospodarki przestrzennej i to sprawia, że dzięki temu mamy ogromne zasoby, które nam pozwolą wykorzystać te zasoby w ocenie stanu zachowania dziedzictwa archeologicznego i w monitorowaniu zmian, które zachodzą na stanowisku. I tutaj właśnie <laughs> chciałabym zakończyć. Zresztą chyba mam nadzieję, że się zmieściłam w czasie. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, super.